Siemanko, to ja, małpa. <laughs> A tam Naomi już do drzwi dzwoni, do garażu. Ty, nie mogę otworzyć, czekaj.
Siema wszystkim.
Weź zadzwoń jeszcze.
No.
O, kurde, no.
Jeszcze.
Czekaj, jeszcze raz.
Czekaj jeszcze raz.
Naomi tu dzwoni do mojego...
No teraz.
Ty, no co ja tak dziwnie jakoś... Czekaj. Ej.
No to już.
O, dobra, wpuściłem cię.
<laughs> Dobra, no
Naomi jest u mnie w garażu. Dobra, już mniej więcej wiem, co robić, bo próbowaliśmy poprzednim razem, tylko powywalało nas. Adera mam ustawionego tutaj, bo najlepiej nim dojechać.
Czyli musi być tutaj ADR po tej stronie.
No, bo najlepiej jest dopchać go wtedy, nie? Naomi sobie otwiera drzwi, tak żeby mógł pchnąć go.
Ja muszę. No i teraz próbujemy.
O, chyba ręczny mam zaciągnięty, ty. <laughs>
Nie, nie, no a niekiedy tak jest. O.
O, poszedł.
Poszedł jak.
<laughs> I wtedy się wywaliłeś i cię wywaliło. <laughs> Dobra, chyba jest.
Dobra. Jesteś na kółeczku? Jeszcze.
Jeszcze kawałeczek. Będzie. I co ja mam teraz zrobić, bo ja nie wiem. Naomi. Naomi, jesteś? No nie. Naomi, jesteś? Halo. Nie no, jakieś problemy techniczne dzisiaj mamy. Wywala nas co chwilę i tak dalej. Naomi jest, ale go nie słyszę. Nie wiem czemu. Dobra. Ja wiem, że muszę wysiąść z auta. To wiem. I teraz...
No zamów se.
Aha, Rebela muszę zamówić, tak?
Rebela. Tak, no bo jak jest Elegy, to wtedy się nie da sprzedać samochodu.
Dobra, to było w Legend... Gdzie leży? Ty, bo ja już nie pamiętam, gdzie to się kupywało w ogóle.
No w tych tanich autach jest Rebel.
To nie tu. Tutaj chyba, tak? No tutaj, Rebel, Rebel, Rebel. Ja już tak dawno nie glitchowałem, że nie pamiętam. Dobra. Zamówiony.
No to ty już możesz tutaj okupywać. Bo nie trzeba czekać, że jak się auto pojawi.
Ale nie trzeba czekać, tak? Aż go dostarczy.
Bo Rebel.
No i co?
Nie, nie.
I dobra, jak mam to zrobić? Muszę wejść teraz...
I najlepiej jak ja tu stoję i teraz chodź tu koło mnie i wejdź do auta i przyciśnij w prawo krzyżyk, żebyś wsiadł jako pasażer.
Aha.
No cofnij się troszkę, żebyś... O, i teraz wejdź pierwsze do samochodu i krzyżyk w prawo. Nie, no cofnij się troszkę ode mnie.
Ale on mi nie chce wchodzić.
Ale żebyś nie stał w tym kółeczku. I teraz. Wejdź do samochodu i krzyżyk w prawo.
Aha. Co, w las czy nie? Nie.
No nie wchodź. Nie, znaczy on nie weszedł.
Nie jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Wiem o co ci chodzi, rozumiem. Teraz też nie wszedł, dobra.
No.
O!
Teraz.
Ale jestem w samochodzie?
Dobra, jest, udało się. Jesteś już.
Bo ja się widzę, ale ja się widzę, jakbym stał koło samochodu, wiesz?
Jesteś. I zamień. No wiem, dobra, ale zamieniaj.
Aha. To czyli Rebela.
Za Rebela. Tylko znajdź to auto, powinien.
Jeszcze raz, muszę teraz wybrać Rebela, tak? Czy jak?
No zamień pierwsze Adera za Rebela.
Ale tego Adera, który tam stoi, tak?
No to gdzie ja jestem? Musisz to znaleźć na liście.
Dobra. Tego, co ja w nim siedzę, muszę zamienić na Rebela, tak? Rozumiem.
Tak, tak.
Aha, no dobra, to teraz wiem.
No.
Ader na Rebel. Okej, zamienione. I co teraz?
Dobra, i teraz wyjdź z samochodu, no z tego sterowania i wejdź do tego auta, co siedzisz.
I jestem na zewnątrz. Ej, ale jestem na zewnątrz.
No to siadaj, siadaj do auta i wyjedź nim.
Aha. I teraz mogę jechać się sprzedać, rozumiem, tak?
Możesz już sprzedać.
Dobra, to jadę je sprzedać.
No ja tu będę czekał.
Także ja tego glitcha nie znam, żeby było jasne, tylko Naomi mi go pokazuje i ja robię wszystko tak, jak on mi mówi. Z tego co wiem, to za małą kasę się sprzedaje, nie Naomi?
No gdzieś koło 100 tysięcy.
No to...
Zależy jaki jest tuning stan samochodu.
Aha, no ale nie ma tych 700 tysięcy co kiedyś, nie?
Nie, nie, nie ma.
No właśnie. 100 coś, nie? Ta taka średnia. 100 ileś tam tysięcy bodajże. Zaraz zobaczymy.
No zaraz zobaczę.
Tylko że ja nie wiem, czy ja nie mam skopiowanego Adera teraz jakiegoś, kurwa. Też tego nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Mogę sprzedać.
138 900. No poszło.
No, to i tak jest.
No to nie jest w sumie tak mało, tak? Glitch jest prosty, szybko to można zrobić.
Czy...
Także myślę, że to nie jest źle wcale.
A tuningowane masz na maksa, czy coś jeszcze?
No raczej tak, ja już powiem ci, no ale raczej ja wszystko tuninguję na maksa, nie?
No, to więcej już nie da się wziąć.
No. Także jeszcze wrócę do garażu, żeby sprawdzić, czy ten Ader mój tam jest. Ja jeszcze mam prawie 50 milionów, także glitchować nie muszę. Ale niektórzy nie mają kasy.
No i to jest to dobre, że nie trzeba czekać, tylko możesz odsprzedawać co 5, 5.
Aha, i nie trzeba czekać tego, co ten... O, no to właśnie.
Nie.
Nie trzeba czekać tych 40 coś tam minut, co zawsze, co nieraz trzeba było. Także to jest też ważne.
No to można sprzedawać. No w ciągu godziny to można robić to.
Oż kurde, z policją jeszcze.
Czekaj, bo mnie policja ściga.
I take it this isn't a social call.
I to się zabij.
Dobra. A już jestem.
Okay, I'll get you out of trouble. No problem.
No o, Aderek stoi. Naomi go pilnował. Także to by było na tyle.
I wszystko działa. To na razie.
To był Małpa 5552, czyli ja i Naomi. <laughs> Także na razie.
Siema wszystkim.